Dobrze, dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. W związku z tym tak, euro, dolar po wybiciu, po tych podniesieniu stopach procentowych poszedł do góry. Następnego dnia mocno spadł. Troszeczkę analogiczna sytuacja jest z funtem. Ten akurat po wybiciu dużo mocniej spadł i to jest trochę niefajnie w tym momencie. I teraz tak, euro-jen, którego tam na ostatniej analizie mocno robiliśmy. Dalej twierdzę, że będzie tendencja spadkowa, jeżeli chodzi o euro-jena. Tu widać, że już na interwałach jednodniowych są taka sekwencja. Jeżeli ta, powiedzmy, tutaj mała mikronowa linia trendu zostanie utrzymana, no to dalej powinni sobie wzrastać. Natomiast chodzi mi, żeby ją przebili i wtedy stopniowo będziemy się tutaj obniżali. Co też może lepiej zobrazuje na przykład takie nam tutaj ułożenie, takie najprostsze, które może być. Ja dzisiaj już zagrałem kilka pozycji na euro-jenie. To były te pozycje. Natomiast w chwili obecnej to znowu jest już wystrzelone. Były nawet 4 ułożone, ta już się nie utrzymała. W chwili obecnej rynek jest trochę niżej jeszcze. Natomiast bardzo mnie interesuje teraz sytuacja, która dzieje się na eurofuncie, ponieważ tak, to jest po ogłoszeniu stóp procentowych Wielkiej Brytanii, która też podniosła stopy procentowe i był mocny wystrzał do góry. I teraz chciałbym zobaczyć taką sytuację, tak jak to robiliśmy na poprzednim nagraniu. Tendencję będę chciał utrzymać, żeby była spadkowa. Natomiast to już jest bardzo tutaj mocne wyjście i robi się to trochę niebezpiecznie. Dzisiaj jest koniec tygodnia. I tak powiedzmy życzeniowo dobrze by było, gdyby sobie spadli i zostawili z jakimś knotem od góry, więc dawałoby mi to takiego większego, nazwijmy to, spokoju, na to, żeby patrzeć dalej, że rynek powinien się obsuwać. Natomiast co tutaj się dzieje? To może zróbmy sobie tak, żeby było lepiej. Więc na dużym interwale działa to trochę inaczej, bo tu nam się bardzo ładnie upina 50 i te poziomy widać, że są bardzo mocno bronione. Tutaj nie mamy nowego niższego dołka, więc jest zatrzymanie, wyciągnięcie. Na razie jest sekwencja, nazwijmy taka trochę odwrotu. Natomiast od góry, kiedy sobie na to spojrzymy, na niższym interwale, tu mamy taką strefkę, która powiedziałbym, że niech będzie sobie korektą.
Chodzi mi dokładnie o tą sekwencję. Bo ta jest wybijająca, ale chodzi mi o tą, która była. Jeżeli ją sobie odłożymy, to widać, że jest to mniej więcej na tych samych poziomach utrzymane. Więc jest duża szansa, że jeżeli ma być powtórka, no to być może załapiemy się na sekwencję częściowo przepadającą z tego ruchu. I teraz jeszcze jedna rzecz. Gdzie to było na H4? Tu na razie widać nie chcą sobie spadać, więc nie ma co się kopać z koniem i z rynkiem, trzeba po prostu poczekać. Natomiast też na interwale takim większym, coś co wygląda całkiem fajnie, to powiedzmy tak, tutaj jest na razie odklepany pierwszy poziom. Drugi, który by mnie interesował, to jest właśnie ten w okolicach 38,2. Jeżeli miałaby być tutaj jakaś reakcja. I co ja tu miałem zrobić? Zapomniałem. To by była pierwsza. 38 mi się gdzieś upinało. Na którym to mi się upinało? Oj, zapomniałem. To jest wtedy to. Tak, jako równość. No i zobaczymy, czy będzie tutaj tendencja, żeby się osłabić. Natomiast no, nawet na niższy, na W1, D1, H4, ale chodzi mi, żeby euro funt spróbował zrobić taką powtórkę, jak zrobiło euro. Natomiast czy będzie tak silny, trudno powiedzieć. Dzisiaj jeszcze o 10:30 są dość mocne dane dla funta brytyjskiego. Jeżeli one będą dobre, bo te wczorajsze były dla funta dobre, a mimo to funt się osłabił, więc póki co dalej będę próbował szukać pozycji krótkich. Natomiast no jest tutaj w tym miejscu już taki rynek w tych rejonach, gdzie będzie tutaj dochodził do tej równości korekt, też będę próbował szukać jeszcze pozycji krótkich, żeby zobaczyć, jak to dalej będzie się układało. Natomiast no, nie chciałbym tutaj, żeby podchodzili pod wyższe poziomy, A, już wiem, co chciałem zrobić. Tu chyba chciałem jeszcze zmierzyć ten swing. O, że wtedy ta równość korekt też się bardzo ładnie upina z 30, no prawie z 38, więc to też będą dobre rejony, żeby spróbować zagrać pozycje krótkie na kontynuację tutaj tego trendu. Aczkolwiek ta sekwencja już też powoduje, że jeżeli mamy w dłuższym terminie patrzeć na dalsze obsuwanie, no to buduje się taka zwana akumulacja, gdzie będzie próba wtedy wyjścia wyżej. Ile podjadą wyżej, tego jeszcze nie wiem. Ja będę dalej spróbował się szukać tutaj krótkich pozycji. Dzięki, pozdrawiam, cześć.